Witam Was, moi drodzy, na kolejnym odcineczku. Dzisiaj odcinek za osiemdziesiąt złotych. Jest to yy, wkład z wczorajszej wygranej, czyli to, co wczoraj wygrałem, osiemdziesiąt złotych przeznaczyłem na dzisiaj. I co ja tutaj mam? Mam tutaj yy, dwie, trzy w sumie zdrapki za dziesięć złotych, Dziki Cash i Król Cash. Fajnie się złożyło. Tutaj jest cash, tutaj cash, tutaj mamy lwa, tu tygrysa szukamy. Za dziesięć złotych mamy jeszcze świąteczny kalendarz, za dwadzieścia złotych super mega pensja. No i dzisiaj dla odmiany wielka pensja bankiera. No zobaczymy, co wpadnie. Wkład osiemdziesiąt złotych. Tutaj z poprzedniego odcinka paprochy zostały. Sobie zaraz tutaj posprzątamy. No i co? Mnożymy dalej. Jak dzisiaj coś wpadnie, to jakaś wygrana, to będzie na jutrzejszy odcinek. Zaczynamy od króla cashu, numerek dwunasty. Tutaj oczywiście liczb szukamy. No i dodatkowo możemy znaleźć jeszcze koronę i plik. Plik mnoży wygraną razy dwa. Wygrywa pięćdziesiąt trzy, czterdzieści osiem, dwadzieścia pięć, szesnaście i pięćdziesiąt dwa. Tego szukamy. A mamy tak piętnaście, pięknym bokiem zaczynamy. Obiecująco trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, no trzydziestek to nie ma. Szukamy osiemnaście, pięćdziesiąt cztery, bez komentarza, pięćdziesiąt pięć, fajnie, fajne boki, czternaście, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, ok, dwadzieścia trzy, kolejno jest trzynaście, czterdzieści sześć, no nie chcę dać tutaj dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, jedenaście, ostatni rząd pięćdziesiąt sześć, czterdzieści dwa, trzydzieści siedem, no nie ma tych trzydziestek, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, ok. Czyli tutaj niestety pusto. No, krótki odcinek dzisiaj będzie, nie mam żadnych linii ani krzyżówek.
Więc można sobie pozwolić na szukanie kontrolnych. Się tutaj pokryli te, ukryli te kontrolne. Mamy R M. Dobra, różne. Teraz dziki cash, numerek dziewiętnasty. Tutaj szukamy worka po prostu i tygrysa. Tygrys mnoży wygraną razy dwa. A jest truskawka, no warstwa lepsza gwiazda niż ta poprzednia zdrapka, wiśnie, plecak, słońce, żółw, cytryna, balsam podkowa. Co kolejno mamy tutaj awokado, banan, kwiat. No mam nadzieję, że jeszcze coś na jutro będzie z wygranej z dzisiejszego odcinka. Liść, rower, zegar, motylek, ostatnie szanse, biedronka, chmura, chmury w sumie i winogrono. Niestety tutaj pusto. Kontrolne różne. Dobra. No to świąteczny kalendarz, ale szybki będzie, ekspresowy odcinek. E, numerek, ojej, pierwszy mi pani podała. Fajnie, szukamy gwiazdki na początku. A jest kożuch, skarpeta, kartka, łyżwa, sople, świeca, szyszki, dzwonek, trąbka, rękawica, no choinka, no to dajcie gwiazdkę do choinki. Lizak, ciuchcia, kominek. Dobra. Ani widu, ani słychu gwiazdki. Sanie, bałwanek, piernik, skrzat, renifer, bęben, kula, czapka, stroik, no i niestety aniołek. Gra dwudziesta piąta, szukamy trzech takich samych liczb. Liczb, kwot, przepraszam, pięćdziesiąt, trzydzieści, sto pięćdziesiąt, pięćdziesiąt po raz drugi, sto pięćdziesiąt po raz drugi i pewnie trzydziestkę dadzą. No pewnie. Fajny dublet, znaczy no, dublet. Strollowali nas w bonusie. Jest konik, a potrzebowaliśmy Mikołaja, więc no niestety jedynka w formie.
Jedynki mnie dalej kochają. Ja je też i nie no, nie kocham jedynek. A teraz dziesiątka, super mega pensja. Szukamy oczywiście liczb, no i napisu dwa razy super mega pensja, o ile jeszcze raz jest, ale chyba tak. I wtedy tą główną wygrywamy. No byłoby fajnie. No, ale wiadomo jak jest. E, szukamy dwadzieścia sześć, czterdzieści siedem, dalej jest czterdzieści cztery, dwadzieścia pięć i jedenaście. No okej. Byle zwrot by się trafił, będzie dobrze. A tak jest czterdzieści jeden, piętnaście, bo jak tutaj będzie zwrot, no to za dwadzieścia złotych już można coś zrobić. trzydzieści dziewięć, szesnaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści pięć, no krąży, krąży. Wow, pięćdziesiąt, pojechali, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, cztery za nisko, zdecydowanie, o dziewięć to też nie, czterdzieści sześć, ale blisko, czterdzieści trzy i trzy, czterdzieści osiem, dwadzieścia cztery, chyba nic z tego tutaj, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, chyba się dzisiaj nie uda pomnożyć, sześć, trzydzieści jeden, czterdzieści siedem, jest wygrana, będzie coś, wow, fajnie. Emocje do końca, ok, czyli coś będzie, dwadzieścia siedem blisko i czterdzieści cztery jest druga wygrana. No tak krążyły te czterdziestki i na koniec dali. No to nie będzie źle. Odcinek za osiemdziesiąt, a my już mamy co najmniej yy, czterdzieści, czyli połowę. czterdzieści siedem daje dwadzieścia złotych, a czterdzieści cztery też dwadzieścia. No to za czterdzieści złotych to już fajny odcinek można zrobić. Mamy kontrolne T T. Ok, to się zgadza. Fajnie, uff, aż mi ulżyło. I teraz tak, wielka pensja bankiera, powiem tak. Miałem fajną perełkę w tej zdrapce, no i niestety wziąłem w tym samym punkcie i ta sama paczka. Wtedy była dziewiętnastka, teraz mamy siedemnastkę.
No raczej wow, żadnej zdrapki tutaj nie spodziewam się, ale zwrot, czemu nie? Szukamy pliku. Garnka, garnek mnoży wygraną razy dwa. No i save mnoży wygraną razy pięć. Zwrot będzie, to już mamy plus na odcinku. A jest piłka, jabłko, biedronka, słońce, chmura, wiśnie, narty, korona, dobra, pik, teleskop, kwiat, arbuz, cytryna, diamenty, ee, świnka, gwiazdka, muszla, winogrono, klucz, koniczyna, zegar, śliwka, perła. No i co będzie wygrana? Już tak do końca nas będą trzymać karo, ananas, parasol, kłódka, podkowa, trefl, no i niestety tęcza, czyli pusto. Mamy jeszcze bonus, ale w tej zdrapce bonus to rzadkość. Szukamy kwoty i ją wygrywamy. No jest kawa, czyli niestety pusto. Szkoda. Tutaj powinny być chyba kontrolne, albo tutaj. Dobra, nie będę szukał. Nie ma co, jest pusto. No cóż, odcinek wyszedł jak wyszedł. Nie jest najgorzej, połowa wpadła. Super mega pensja na końcu nam dała po dwadzieścia złotych dwie liczby. No okej, jest co mnożyć. Będzie odcinek za czterdzieści złotych. Już Was zapraszam. No i co, do następnego. Trzymajcie się. Cześć.